Jeżeli miałabyś wybrać jakąś porę roku, to którą byś wybrał czy wybrała? Bardziej zimę czy bardziej lato? Widzisz, że ja jestem osobą cieplolubną i wolę jednak słońce, wolę plażę, aniżeli chodzenie po górach. I dokładnie tak samo jest z ruchem marketingowym, z ruchem na stronie, z ruchem w sklepie internetowym, z ruchem na platformach sprzedażowych i tak dalej. Ponieważ mamy zimny ruch i ciepły ruch. I teraz jednym z poważniejszych błędów podczas reklamowania jest korzystanie tylko i wyłącznie z zimnego ruchu. Mi się kojarzy zimno z czymś złym i tak samo sam zimny ruch marketingowy też nie do końca kojarzy mi się dobrze. Dlaczego? Ponieważ zimny ruch to są osoby, to są klienci, którzy widzą Ciebie po raz pierwszy, są po raz pierwszy na Twoim sklepie, na Twojej stronie i większość kampanii reklamowych niestety skupia się tylko i wyłącznie na tym, aby przeciągnąć te osoby na swoją stronę, na sklep i mówią: kupuj, wybieraj sobie, co chcesz i tak dalej. No i później te osoby po pewnym czasie się zastanawiają, kurczę, co jest nie tak, czemu te osoby tam nie kupują, czemu tą konwersję mam 0,5% albo 1%, czemu na 100 osób, która wchodzi na moją stronę, jest tylko jedna osoba, która kupuje, albo czasem nawet i mniej, bo pół osoby na przykład kupuje, tak, mamy konwersję półprocentową. No właśnie. Oczywiście zawsze trzeba zacząć od zimnego ruchu, ponieważ jeżeli ktoś Ciebie jeszcze nie zna i chcesz dotrzeć do nowej grupy docelowej, no to musisz go za pomocą tego zimnego ruchu przeciągnąć gdzieś tam do swojego lejka marketingowego, ale właśnie tą osobę powinniśmy zacząć prowadzić w jakimś lejku, tak? Czyli zacząć ogrzewać ten ruch, zacząć tworzyć relacje. Klient potrzebuje około 5 sygnałów od Ciebie, aby zdecydować się na zakup. Klienci porównują sobie produkty, chodzą po różnych stronach, po różnych sklepach, porównują sobie te rzeczy, usługi i tak dalej. No i z tego powodu musisz zrobić coś, aby tego klienta przyciągnąć do siebie. Daniela, słyszałeś kiedyś o remarketingu? Oczywiście, że słyszałem o remarketingu, wiem, co to jest remarketing i uważam, że tworzenie kampanii reklamowych bez remarketingu to jest troszeczkę zatrzymanie się w połowie drogi. Ale spójrzmy na to jeszcze w inny sposób. Jeżeli już wydajesz jakąś złotówkę na Kowalskiego, aby przyciągnąć go na swój sklep, na swoją stronę i później tworzysz kolejne kampanie remarketingowe, żeby tego samego Kowalskiego znowu ponownie na ten sklep przeciągnąć, żeby znowu mu pokazać jakąś ofertę, to czy nie jest to takie błędne koło, w którym cały czas wydajesz pieniądze, kolejne pieniądze, bo to nie są te same pieniądze, to są kolejne budżety reklamowe na tego samego człowieka, który już tam był na Twoim sklepie, już w pewien sposób zainteresował się Twoją ofertą. Gdyby jeszcze tego było mało, to algorytmy Facebooka działają w taki sposób, że jeżeli zobaczą, że jakiś Kowalski pozytywnie reaguje na Twoją reklamę, niekoniecznie kupuje, ale klika na przykład w reklamę, jest na Twoim sklepie, wychodzi z tego sklepu, to widzą, że ten Kowalski się zainteresował Twoją reklamą i on będzie wielokrotnie wyświetlać te same reklamy tym samym osobom. W ten sposób przepalasz budżety, w ten sposób ograniczasz się do grupy docelowej i nie docierasz do coraz to większej grupy docelowej, wykluczając właśnie te osoby, które albo już masz w lejku sprzedaży, albo już zrealizowały twój cel reklamowy, jakim jest na przykład zakup, tak, już monetyzacja. No dobra, do meritum. Wniosek jest taki, jeżeli już masz uruchomione jakieś kampanie na zimny ruch i przyciągasz osoby do swojego sklepu, na swoją stronę, pomyśl, co możesz na tej stronie dać, co możesz umieścić na tej stronie, aby ta osoba wpadła do twojego lejka sprzedaży. Może być to lejek mailingowy, może być to lejek SMS-owy, messengerowy, powiadomienie, push notifications i tak dalej, i tak dalej. Mamy mnóstwo rozwiązań, które powodują, że tego klienta masz gdzieś w jakiejś bazie, że tego klienta możesz później prowadzić gdzieś i kierować z powrotem na oferty, ale już bez angażowania kolejnych środków na reklamy. Drugi bardzo poważny błąd. Tworzysz kampanię reklamową, tworzysz nowe kreacje, ustawiasz sobie grupę docelową i tak dalej, tworzysz zestawy reklam, tworzysz być może kilka wariacji po to, aby sprawdzić, która wariacja będzie najkorzystniejsza, tworzysz kilka kreacji po to, żeby wiedzieć, na którą grafikę twoi klienci będą najlepiej reagować. Puszczasz tą kampanię, ona idzie drugi, trzeci dzień i tak patrzysz na te wyniki, kurczę, tam jednak to zdanie moglibyśmy inaczej napisać, albo o Jezu, kropki tam nie postawiłem, albo wiecie co, zróbmy ten przedział wiekowy nie 21 do 35, ale zróbmy na przykład 25 do 35. Czyli dokonujesz zmian w tych kampaniach reklamowych. Zwróć uwagę, że tworząc kampanię reklamową w menedżerze reklam, przy zestawie reklam masz zawsze informację na samym początku uczenie się, tak? Czyli mamy etap uczenia się. Każda nowa kampania stworzona na Facebooku musi przejść przez tak zwany etap uczenia się. Po co jest ten etap? Zanim kampania zostanie zoptymalizowana, Facebook wyświetla Twojej grupie docelowej, osobom z Twojej grupy docelowej te reklamy i sprawdza, jakie osoby pozytywnie reagują na tą kampanię. Czyli jeżeli na przykład Twoim celem jest aktywność dotycząca posta, to weryfikuje to, jakie osoby z tym, którym wyświetlono te reklamy, lajkują, komentują czy udostępniają. Jeżeli Twoim celem jest na przykład sprzedaż w sklepie, to Facebook sprawdza, jakie osoby z tych, którym wyświetlono tą reklamę o Twoim produkcie i przeszły na Twój sklep, jakie osoby zakupiły. I teraz Facebook potrzebuje 50 realizacji celów, czyli jeżeli jest to aktywność, to potrzebuje 50 realizacji celów w oknie atrybucji. Tutaj masz możliwość ustawienia sobie jeden dzień bądź też 7 dni. Proponuję przy nowych kampaniach ustawić sobie 7 dni przy na przykład konwersjach czy przy sprzedażach, ponieważ Facebook potrzebuje 50 sprzedaży, aby zacząć tą kampanię optymalizować. 50 przez tydzień, tak? Jeżeli ustawiasz kampanię na kontakty, potrzebuje 50 kontaktów przez tydzień. Dopiero wtedy ten etap uczenia się zakończy i wówczas będzie ta kampania bardziej zoptymalizowana, bardziej przewidywalna, Facebook będzie lepiej docierać do takich bardziej wartościowych osób i tak dalej. I teraz, dlaczego o tym mówię? Jest to bardzo ważne, jest to bardzo istotne. Jeżeli Ty dokonasz jakiejś zmiany, Facebook powiedzmy wykona, nie wiem, 20 sprzedaży, 20 konwersji, czy mamy 20 kontaktów i po dwóch, trzech dniach tak mówisz, ej, zmieńmy ten przedział wiekowy, to ta optymalizacja zaczyna się od początku. Czyli tak naprawdę Ty tracisz to, co już wydałeś, wydałaś na tą kampanię reklamową, to jakie wyniki już pozyskałeś na potrzeby optymalizacji tej kampanii reklamowej. Dlatego wniosek jest taki, jeżeli tworzysz kampanię reklamową, to puść ją wtedy, kiedy już wiesz, że wszystko jest tak, jak powinno być. Jak już puszczasz tą kampanię reklamową, zostaw ją, pozwól jej po prostu działać, obserwuj wyniki. Oczywiście, jeżeli po pewnym czasie zauważysz jakiś taki naprawdę rażący błąd, który no, nie może być wyświetlany, nawet jeżeli ta reklama będzie naprawdę tania i będzie generować dobre wyniki, ale ze względów wizerunkowych czy cokolwiek, nie może to po prostu być wyświetlane, to dokonaj tej zmiany. Natomiast jeżeli są to takie zmiany subiektywne, które twierdzisz, a może by to działało lepiej, gdybyśmy to zmienili, To nie, to zostaw to, niech ta kampania po prostu trwa, niech ona się zoptymalizuje i wtedy dopiero ewentualnie wyciągaj wnioski, które kreacje wyłączyć, gdzie podbić na przykład budżet i tak dalej, ponieważ ta kampania będzie bardziej przewidywalna. A tam Daniel tak gada, że klikam w przycisk promuj post i też jest dobrze i posty działają, nie ma problemu z tym. No tak, jestem świadom tego, że wiele osób cały czas korzysta z przycisku promuj post pod postem. Zwróć natomiast uwagę, że jest to promowanie dotyczące aktywności posta, tak? Czyli zbieramy lajki, komentarze, udostępnienia. Tak więc nawet jeżeli w tym poście sprzedajesz, tak, zachęcasz do przejścia na stronę i tak dalej, to to nie jest spójne z Twoim celem reklamowym. Ale to tak na marginesie. Dlaczego? Ponieważ kolejny błąd, trzeci błąd, to jest źle dobrana grupa docelowa, bądź też zbyt duża grupa docelowa, złe po prostu targetowanie, tak? Zwróć uwagę, że reklama na Facebooku, ona nie ma stałej ceny. Tak? To nie jest tak, że jak tworzysz reklamę na przykład na ruch, to to kliknięcie zawsze będzie kosztować złotówkę. Nie, to kliknięcie może kosztować 10 groszy, może kosztować 2 złote, a może kosztować wcześniej wspomnianą złotówkę. Od czego to zależy? Zależy to przede wszystkim od wielu współczynników, które decydują o atrakcyjności kampanii reklamowej. Facebook ma w swoim takim celu wyświetlać na naszych wallach, na naszych tablicach rzeczy wartościowe dla nas, czyli te rzeczy, które nas interesują. I teraz jeżeli ja na przykład jako powiedzmy jestem wulkanizatorem, tak? I reklamuję to, że czas wymienić opony na letnie, na zimowe, czy zimowe na letnie. I targetuję na przykład na kobiety w wieku 18 do 22 lat, tak? No to prawdopodobnie ten target nie będzie za bardzo zainteresowany tym, co ja reklamuję. Facebook to oczywiście będzie widział, ponieważ ma różnego rodzaju współczynniki, które to badają i w ten sposób ukaże mnie, tak? Czyli ta reklama będzie o wiele droższa. Dlaczego? Ponieważ widzi, że to, co ja wyświetlam tym ludziom, ich to nie interesuje. Jeżeli natomiast na przykład tym kobietom w 18-22 lata na przykład wyświetlę reklamy, gdzie będą na przykład jakieś torebki przecenione o 50%, tak? I ta wyprzedaż będzie trwała tylko w określonym czasie, to ta klikalność prawdopodobnie będzie znacznie, znacznie większa. Facebook to także będzie widział, widzi, że to, co ja wyświetlam, interesuje tą grupę docelową, no i z tego też powodu za to kliknięcie będę płacić mniej. No i teraz niektórzy wychodzą z takiego założenia podczas tworzenia kampanii reklamowych, że im większą grupę docelową wybierze, tym lepiej, ponieważ Facebook będzie miał większe prawdopodobieństwo, że trafi do Twoich klientów. Nic bardziej mylnego. Wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że ten budżet zostanie wyklikany, te reklamy się powyświetlają osobom, które nie będą wartościowe, które owszem klikają w reklamy, ale nie będą kupować, bo ich na przykład na to nie stać i tak dalej, bądź też nie są zainteresowane Twoją usługą, a za te wyświetlenia niestety zapłacisz. Tak więc im bardziej stargetujesz grupę, im bardziej te grupy sobie podzielisz, w jednej kampanii możesz mieć wiele zestawów reklam, a każdy zestaw reklam to może być inna grupa docelowa. Możesz podzielić sobie na kobiety, mężczyźni, na przedział wiekowy 25-35, a później 36, 45 i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby sprawdzić po prostu, który przedział wiekowy, która grupa, jakie zainteresowania, w którym miejscu, tak? Czy prawa kolumna, czy urządzenia mobilne, czy komputer, czy Messenger, czy Instagram.
Które miejsce będzie generować Ci najlepsze efekty. Tak więc nie twórz dużych grup, twórz bardziej zawężone grupy po to, aby mieć świadomość tego, jacy ludzie są w tej grupie docelowej i mieć większe prawdopodobieństwo, że te osoby, które tam są, będą zainteresowane Twoją usługą czy Twoim produktem. No dobra, Daniel, ja sprzedaję sukienki i torebki, no to każda kobieta może być tym zainteresowana, tak? Tak, owszem, każda kobieta może kupić torebkę bądź też sukienkę, aczkolwiek inaczej, każda kobieta może nosić torebkę lub sukienkę, ale nie każda kobieta może kupić, tak? Ponieważ po pierwsze, nie każdą musi stać na tą torebkę, po drugie, nie każda kobieta musi robić zakupy przez internet, bo ona na przykład musi przymierzyć, bo ona musi sobie zobaczyć, okręcić się w lustrze, jak ona wygląda i tak dalej, jak ta sukienka leży. Z tego powodu właśnie zawężamy grupy docelowe, czyli wybieramy sobie kobiety, płeć i wybieramy na przykład takie coś jak zaangażowani nabywcy. Wówczas Facebook dociera tylko do tych osób, które są zaangażowani w internecie, klikają w przyciski kup teraz, dokonują zakupów i tak dalej. Możemy sobie zawęzić do osób, które na przykład, jeżeli sprzedajemy towary luksusowe, osoby często podróżujące za granicę, osoby interesujące się Gucci, Louis Vuitton, Pradą, Bentleyem, nie wiem, Astonem Martinem i tak dalej, czyli interesują się markami premium. Aczkolwiek te dane behawioralne, czyli zaangażowanie nabywcy jest naprawdę bardzo skuteczne w wybieraniu grupy docelowej, która kupuje coś przez internet. Ok, jak już jesteśmy przy tych grupach docelowych i zestawach reklam, to powiedzmy sobie w takim razie o czwartym błędzie, który brzmi następująco: nakładanie się grup docelowych. Widzisz, reklama na Facebooku, już powiedzieliśmy sobie wcześniej, że ta cena nie jest sztywna, ona się zmienia co chwilę. Natomiast dodatkowo też oczywiście popyt decyduje o tym, ile ta reklama będzie kosztować. Czarny Piątek, Święta Bożego Narodzenia, różnego rodzaju wyprzedaże i tak dalej, okazje do tego, żeby sprzedawać, powodują, że większa ilość reklamodawców bije się o miejsce, żeby wyświetlić swoją reklamę na fejsie i nie tylko na fejsie, bo w innych systemach reklamowych jest tak samo. No i wtedy te reklamy rosną, cena tych reklam rośnie. Czyli ty rywalizujesz z innymi reklamodawcami. Ale co się dzieje w momencie, jeżeli ty na przykład uruchamiasz sobie pierwszą kampanię reklamową na przykład na polubienia na fanpage, drugą kampanię reklamową na przykład aktywność dotycząca jakiegoś posta, a trzecią kampanię reklamową na przykład sprzedaż w twoim sklepie. I oczywiście twój system marketingowy wysyła reklamy do jednej grupy docelowej, tak? Ponieważ no, wszystkie te trzy kampanie reklamowe dotyczą jednego produktu, jednej usługi, czy też jednego rodzaju produktów czy usług, tak? Czyli twoja grupa docelowa się nie zmienia. I teraz jeżeli ty puszczasz te trzy kampanie reklamowe, to grupy docelowe nakładają się i najczęściej nakładają się w, nie wiem, w 95-100% nawet. Co to powoduje? Powoduje to to, że te kampanie reklamowe zaczynają ze sobą rywalizować. Tak, tworzysz sobie tak zwaną konkurencję na aukcji, a to z kolei powoduje, że sztucznie, samodzielnie podbijasz sobie stawki reklamowe, podbijasz sobie cenę za reklamę. Dlatego też, aby uniknąć takich sytuacji, a potrzebujesz mieć uruchomione 2, 3 czy 4 kampanie reklamowe, musisz zrobić różnego rodzaju wykluczenia. Jeżeli jedna kampania idzie na aktywność, to niech idzie na przykład na wallach, a druga kampania, która idzie na sprzedaż, niech idzie na przykład na prawą kolumnę bądź też na Instagram.
Trzecia kampania, która na przykład angażuje do obejrzenia materiału wideo, niech tylko na przykład wyświetla się w promowanych materiałach wideo i w żadnym innym miejscu. Wówczas one nie mają miejsca wspólnego, tak? Nie mają jak się gryźć, nie mają jak się bić, nie mają jak się spotkać i wówczas nie tworzysz sobie tej konkurencji na aukcji. Tak więc jest to bardzo ważne, jest to bardzo istotne, aby te wykluczenia odpowiednio tworzyć, ponieważ dzięki temu Twoje kampanie będą bardziej stabilne, bardziej przewidywalne i przede wszystkim będą tańsze, tak? Ponieważ nie będziesz sobie sztucznie tych stawek reklamowych podbijać. Ok, powiedzieliśmy sobie o reklamach, o zestawach. Zaczęliśmy przede wszystkim od tego, że mamy zimny ruch i ciepły ruch. No i teraz właśnie najczęstszym błędem jest to, że wiele osób kończy na tym zimnym ruchu, nie ma tego ciepłego ruchu i teraz właśnie chciałbym powiedzieć więcej rzeczy o tym ciepłym ruchu. Co może być tym ciepłym ruchem? Jak można tego klienta bardziej prowadzić? Wiele osób na przykład na swoich stronach ma takie okienko jak newsletter albo pobierz jakąś zniżkę, zostaw swój adres mailowy. Pytanie do Ciebie, co się dzieje później z tymi adresami mailowymi? Albo co się dzieje z tymi osobami, które wpadną do Messengera, tak? Do bazy messengerowej poprzez chatboty? Albo co się stanie z osobą, która zapisze się na powiadomienia push w przeglądarce internetowej albo gdzieś tam do Twojej aplikacji i tak dalej. Tych możliwości jest naprawdę mnóstwo. Co się z nimi dzieje? Najczęściej, kiedy rozmawiam z klientami, to jest tak, że mówią, no mamy tam 10 tysięcy leadów. Ja mówię, a kiedy coś ostatnio do nich wysłaliście? No już myślę, że będzie rok. Czyli tak naprawdę ta baza nie żyje, a jest to naprawdę bardzo duży potencjał do tego, aby tych klientów prowadzić, aby do nich wracać, aby ich informować o nowych produktach, o nowych promocjach, tworzyć z nimi relacje, edukować i tak dalej. Niektóre produkty czy usługi potrzebują wręcz tego, aby wyedukować najpierw klienta. Masz, nie wiem, salon urody, salon masażu i tak dalej. Te usługi się tak szybko zmieniają, co chwilę jest coś nowego, że klienci muszą się najpierw dowiedzieć, co to jest, żeby z tego skorzystać, jakie to daje możliwości, jakie problemy rozwiązuje. Świadczysz usługi, nie wiem, finansowe, ubezpieczeniowe, nieruchomości i tak dalej. Trzeba stworzyć relację z klientem. I teraz brak takiej długoterminowej ścieżki prowadzenia klienta powoduje niestety to, że klient, nawet jeżeli już się zainteresuje Twoją usługą, a klient jest najbardziej aktywny od momentu spotkania z Tobą, z Twoją reklamą i tak dalej przez najbliższe 90 dni, to masz 90 dni, aczkolwiek ten czas się skraca, to masz około 90 dni na to, aby jak najbardziej aktywnie tworzyć z tym klientem relacje, zautomatyzować to wszystko. No i z tego właśnie powodu planuje się długoterminowe strategie marketingowe, które nie tylko skupiają się na tym, żeby stworzyć reklamę i okej, przychodźcie na stronę i kupujcie, tylko co się ma zadziać właśnie z tymi wszystkimi rzeczami, z tymi wszystkimi klientami, przez jakie etapy mają przejść, gdzie mają być odesłani i tak dalej, za pomocą jakiej strategii tworzy się właśnie takie długoterminowe strategie marketingowe. Pytanie, kto z Was coś takiego ma? Co zrobię na Twojej stronie, co zrobię na Twoim sklepie, jeżeli wyłączymy sprzedaż, wyłączymy możliwość rezerwacji usługi? Czy ja tam coś będę mógł poczytać, czy ja się czegoś dowiem, czy ja będę mógł zostawić właśnie do siebie kontakt i później on będzie automatyzowany. Jeżeli masz tylko i wyłącznie opcję sprzedaży, opcję zakupu, to tutaj może ten Twój marketing niestety kuleć. Pewnie już widziałeś, widziałaś mój projekt Akademii Marketerów, na której już mamy kilka tysięcy osób, aktywnych uczestników. I Akademia Marketerów to jest właśnie taki system dobrany do Twojej branży, który krok po kroku pokazuje właśnie, w jaki sposób takie systemy marketingowe, długoterminowe budować. W samym pierwszym kroku dostajesz długoterminowy plan. Planujemy całą strategię dla Twojej branży, ponieważ Akademia Marketerów składa się z 6 klas. Każda klasa to jest inna branża, po to, aby dopasować takie rozwiązania, które będą dla Ciebie pasować. Tak więc w pierwszym materiale wideo po rejestracji w Akademii Marketerów od razu dostajesz właśnie strategię, cały system połączeń, jak to powinno u Ciebie wyglądać. Później kolejne materiały wideo to jest realizacja właśnie tej strategii, krok po kroku, jak to wszystko zrobić. Jeżeli jeszcze nie jesteś na Akademii Marketerów, to jeszcze jest czas na to, aby się zarejestrować, aby aktywować sobie konto. W tym momencie jeszcze aktywujesz konto za 2 zł na cały miesiąc. Później jest to 107 zł miesięcznie, jeżeli stwierdzisz, że chcesz kontynuować tą platformę, jeżeli nie, to w każdym momencie możesz anulować, ale zachęcam Ciebie do tego, ponieważ to naprawdę mocno otwiera oczy i komentarze na tej Akademii Marketerów zresztą mówią same za siebie, że za te 2 zł otrzymanie strategii marketingowej, gotowej strategii marketingowej dla Twojej branży, to jest naprawdę potężna dawka wiedzy i pokazania możliwości, co można w Twojej branży zrobić. Jeżeli stwierdzisz, że będziesz chciała kontynuować tą naukę, to wtedy możesz kolejne miesiące właśnie sobie kontynuować i otrzymywać kolejne kroki do wykonania w formie materiału wideo, a jeżeli nie, to możesz po prostu anulować subskrypcję i te 2 zł tylko Cię to kosztowało, a otrzymałeś i tak, czy otrzymałaś gotową strategię. Tak więc do tego Ciebie zachęcam. Wkrótce ta propozycja się zakończy, tak więc warto zrobić to teraz, żeby później nie żałować. Ach, jeszcze jedno bym zapomniał. Pod tym materiałem wideo możesz też pobrać specjalną checklistę. Checklistę wielu rzeczy, które powinny być na Twojej stronie internetowej czy też w Twoim sklepie. Kliknij w link, przejdziesz wówczas do posta na Facebooku. Zostaw komentarz pod tym postem i wówczas chatbot automatycznie prześle Ci link do tego PDF-a, do tej checklisty. Dzięki temu też dostaniesz później kolejne powiadomienia i kolejne informacje. Myślę, że warto taką checklistę mieć, ponieważ wtedy zobaczysz 16 elementów, które na Twojej stronie, w Twoim sklepie powinny się znaleźć. Tak więc co? Do zobaczenia w checkliście, w Akademii Marketerów i w kolejnych materiałach. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Hej!